Mówią, że to oklejki są, ale to nie są oklejki, bo przyjechałem z mikrojigiem i zobaczyć, co to w ogóle jest. A to są bolenia. No mówię wam, że to są bolenia. O, widzicie? Małego bolenia złapałem. To są bolenia. Na taką małą, kurczę, gumeczkę. Widać? Takie coś. O, bo to są haki bezzadziorowe. No taki boleń. To jest mały boleń. Tysiące boleni. Jakiegoś robaka ma na sobie już. Jakieś pasożyty. Nie wiem, co to jest. Ale to są bolenie małe. Słyszałem, że yy, jakiś okrąg wpuścił yy, bolenia właśnie zarybił. I właśnie to są bolenie. Małe boleniki. Małe boleniki, małe. Takie. No cóż, no wypuścimy kolegę. No ale na taką malutką przynętę, gdzie to jest? No coś takiego. To są normalnie pchełki. Pchełki. Przynęty pchełki. Taki malutki. No ale Paweł. Wypuścimy. Wypuścimy. Pyk. I poszedł. Poszedł. Ale złapałem. Nie ma szczupaków, to małymi rybkami się bawimy. Czyli na ultra lightre. Lightry, dobrze mówię? No takie malutkie te. No dobra.